Stałym elementem Krobskich Dni Seniora jest Gala Humoru. Dzisiaj również seniorzy rozśmieszają na scenie.
Tak, mamy dzisiaj mnóstwo grup kabaretowych. Są to grupy kabaretowe działające w domach pomocy społecznej, w Chwałkowie, w Rogowie. Oprócz tego grupy kabaretowe, które działają przy organizacjach zrzeszających seniorów. Grupa Klaps, kabaret za 5 dwunasta, grupa działająca przy Związku Emerytów i Rencistów w Krobi. Także sporo, sporo grup. Dzisiaj też gościnnie jest z nami grupa kabaretowa działająca przy GOK-u w Pępowie. Każdego roku są nowe scenki kabaretowe, także jest to już stały element Krobskich Dni Seniora. Co roku są ciekawsze, mogę powiedzieć, wystąpienia seniorów, także poprzeczka cały czas jest stawiana wyżej. Seniorzy to jest bardzo wdzięczna grupa, chętni zawsze do podejmowania różnego rodzaju inicjatyw. I co podziwiam w seniorach, mają ogromny dystans do siebie, potrafią śmiać się sami z siebie, a przy okazji rozbawiać też publiczność. Też mieliśmy wyjazdowe wydarzenia, imprezy. Co roku na koniec mamy Krobską Galę Humoru, a do tego podsumowanie Krobskich Dni Seniora. W zasadzie co chwilę organizowaliśmy różne wydarzenia i też jest to ważne, że my ich nie narzucamy seniorom, tylko wspólnie dyskutujemy, co zrobić w danym roku. W tym roku spotkanie z dietetykiem, z lekarzem, z psychologiem. Oprócz tego westernowe rytmy w Krainie Orła Białego, wyjazd na targi Viva Seniorzy, warsztaty rękodzielnicze, także mnóstwo, mnóstwo wydarzeń.
A skąd w ogóle wzięła się Gala Humoru w Krobi?
3 lata temu podczas zakończenia Krobskich Dni Seniora, podsumowania, stwierdziliśmy, że trzeba wzbogacić ten program, to zakończenie o nowy element. Wiedzieliśmy, że mamy grupy kabaretowe działające w organizacjach seniorialnych i stwierdziliśmy, że w tym okresie jesiennym, bo właśnie wtedy przypadają Dni Seniora, warto wyjść z domu, spotkać się i pośmiać, po prostu pobyć ze sobą.
No właśnie, śmiech to zdrowie.
Jasne, czego dowodem są nasi seniorzy.